Dobrze. Zanim rozpoczniemy samo kazanie, ze względu na to, że żyjemy w świecie jednak dość mocno związanym z internetem, chciałbym zwrócić się do osób, które tego kazania będą słuchać nieco później. Jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany tym, żeby studiować Biblię, a chce, żeby ktoś towarzyszył mu przy tym studiowaniu, poznawaniu jej, to ja chętnie mogę to zrobić i dane do mnie kontaktowe Sławek umieści zapewne w opisie tego materiału. A teraz możemy przejść już do naszego dzisiejszego rozważania. Jesteście świadomi, jako osoby, które studiują Biblię, że ewangelista Mateusz opisuje, zresztą nie tylko Mateusz, sytuacje, w których uczniowie zdecydowali się opuścić Jezusa. Pierwsze takie sprawozdanie jest w sytuacji, w której Jezus znajduje się w ogrodzie Getsemane i jest pojmany, i wtedy czytamy, że wszyscy go opuścili i uciekli. Wszyscy. Było ich tam jedenastu, wszyscy go opuścili i uciekli. Potem czytamy sprawozdanie o Piotrze. Dowiadujemy się o Piotrze, że on pomimo, że uciekł wtedy w ogrodzie Getsemane, to jednak szedł za Jezusem, żeby zobaczyć, jak te sprawy dalej będą się toczyć i trafia w takie miejsce, w którym widzi mniej więcej, co z nim się dzieje, ale ludzie go rozpoznają i zaczynają mówić, ty jesteś jednym z nich. A, Jezus, a Piotr mówi, nie, nie, mylicie się. Słyszy to drugi raz, trzeci raz i za każdym razem Piotr odpowiada, nie, nie jestem z nim, z nich, nie byłem z nimi. I w ten sposób wszyscy uczniowie zaparli się Jezusa. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj spróbowali pomyśleć nad tym, dlaczego. I oczywiście odpowiedzi na pytanie dlaczego jest wiele. Nie, nie da się odpowiedzieć dlatego czy dlatego, ale chciałbym, byśmy zwrócili uwagę na jeden z powodów, który doprowadził uczniów do tego, że zdecydowali się zaprzeć Jezusa. A może dla nas to będzie istotne, ponieważ ostatecznie w Ewangelii mamy taką informację, że ten, kto wytrwa do końca, ten zbawiony będzie i trudno, żeby ktoś brał w ogóle pod uwagę, że mógłby się zaprzeć Ewangelii, czy mógłby się zaprzeć Jezusa. I zacznijmy od dawnych czasów. Moglibyśmy powiedzieć, że jednym z powodów, dla których uczniowie zaparli się Jezusa, jest niezrozumienie. Jest niezrozumienie, po prostu niezrozumienie. Niezrozumienie czasu, niezrozumienie sytuacji, niezrozumienie tego, co dokładnie się dzieje. Niezrozumienie, które wynikało z tego, że ich oczekiwania na Mesjasza były inne, o czym też dobrze wiecie. Oni spodziewali się, że nadchodzący Mesjasz będzie władcą, będzie królem, będzie panował nad tym światem. Ale zanim jakoś tak szybko byśmy uznali, że ci ludzie po prostu niewłaściwie interpretowali Biblię, chciałbym, żebyśmy sięgnęli do trzech proroctw Starego Testamentu, które wydaje się, że dość wyraźnie utwierdzały uczniów i w ogóle ludzi tamtego czasu w ich przekonaniu, które było przekonaniem błędnym. Dobrze? Przeczytam najpierw fragment z Księgi Izajasza z rozdziału dziewiątego. Księga Izajasz, Izajasza, rozdział, rozdział dziewiąty mówi o tym, że Panna pocznie. Znamy pewnie ten fragment. Izajasz, tam rozdział dziewiąty i wersety szósty i siódmy. Dziecko bowiem narodziło się nam, syn został nam dany, na jego ramieniu spocznie władza. A nazwą go imieniem Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Wieczności, Książę Pokoju. A rozszerzeniu jego władzy i pokoju nie będzie końca. Zasiądzie na tronie Dawida i nad jego królestwem, aż je ustanowi i utwierdzi sądem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki dokona tego gorliwość Pana zastępów. Czego można dowiedzieć się z tego tekstu? Że pojawi się dziecko i my wiemy, że chodzi o Jezusa. I dowiadujemy się, że to dziecko będzie panować i że ustanowi panowanie na wieki. Więc w najprostszym czytaniu tego tekstu człowiek wiedziałby z niego, że pojawi się Mesjasz i gdy się narodzi, zacznie władać, a gdy zacznie władać, jego panowaniu nie będzie końca. Więc uczniowie na podstawie proroctw takich jak to mogli być przekonani, że skoro pojawił się Mesjasz, skoro narodził się z Panny, skoro teraz już jest z nimi i dokonuje tych wszystkich cudów i znaków, to ustanowi panowanie i nie będzie mu końca. Księga Daniela, rozdział drugi, znacie te fragmenty, prawda? Tam jest mowa o tym posągu, który ma głowę ze złota, ramiona ze srebra, biodra z miedzi, nogi z żelaza i stopy po części z żelaza i po części z gliny. Z perspektywy uczniów głowa ze złota, Babilon minął. Ramiona ze srebra, Persja minęła. Biodra z miedzi, Grecja nie ma. No i Rzym. Rzym teraz panuje, teraz funkcjonuje, więc teraz powinien oderwać się kamień z góry i uderzyć w posąg, a tam na końcu tego proroctwa jest powiedziane, że ten kamień stał się królestwem i napełnił całą ziemię. Więc i to proroctwo pasowało do tego, że jeśli Mesjasz teraz się pojawi, a teraz mniej więcej powinien się pojawić, bo te królestwa wszystkie przemijają, no to on ustanowi władzę i będzie panować na wieki. Ale dotknijmy jeszcze jednego proroctwa Starego Testamentu z Księgi Zachariasza z rozdziału dziewiątego. To jest proroctwo, które uczniowie, ja nie wiem, czy oni w ogóle mogli zrozumieć to proroctwo inaczej. Księga Zachariasz, Zachariasza, rozdział dziewiąty. Dziewiąty rozdział, wersety dziewiąty i dziesiąty.
Raduj się wielce, córko Syjonu, wykrzykuj, córko Jerozolimy. Oto twój król przychodzi do ciebie. Sprawiedliwy i zbawiciel, cichy i siedzący na ośle, na oślątku, źrebięciu oślicy. Ten fragment wiecie, jak się wypełnił, prawda? Jezus na oślątku wjeżdża do Jerozolimy. Wszyscy są pewni, że to jest Mesjasz. No, może nie wszyscy, ale wielu ludzi. Faryzeusze wtedy mówią, no co teraz poczniemy, cały świat poszedł za nim. Ludzie zrywają gałązki z tych wszystkich palm w okolicy i kładą mu pod stopy. Prowadzi go cały tłum i wchodzą tak do Jerozolimy. No przecież to jest pochód triumfalny nowego króla. No i to się zgadza z tym proroctwem. Raduj się wielce, córko Syjonu, wykrzykuj, córko Jerozolimy, oto twój król przychodzi do ciebie na oślęciu. Jak można to było inaczej zrozumieć? Przecież oni to widzieli, to się działo na ich oczach. A co jest dalej powiedziane? Zniszczę bowiem rydwany z Efraima i konie z Jerozolimy, a łuki wojenne będą połamane i ogłosi pokój narodom, a jego władza będzie sięgać od morza aż do morza i od rzeki aż po krańce ziemi. No to przecież oczywistym jest, że jak czytasz taki tekst, a nie znasz przyszłości, to myślisz, że gdy pojawi się król i wjedzie do Jerozolimy na oślęciu i będzie miał panować, to on ustanowi teraz pokój i teraz pokona wszystkich przeciwników i teraz królestwo będzie panować na wieki. Tego oczekiwali uczniowie. Więc gdy znajdują się w ogrodzie Getsemane, to oni po prostu nie rozumieją. Oni zwyczajnie nie rozumieją. Co tam się dzieje? Tam dzieje się taka sytuacja, że oni mają swoją perspektywę proroctw, która wychodzi w ich mniemaniu z interpretacji Starego Testamentu, właściwej interpretacji. I do tej pory, idąc za Jezusem, choć mieli różne trudności zapewne z połączeniem niektórych elementów, widzieli w nim tego Mesjasza, który ustanowi królestwo. I w momencie, w którym Jezus jest pojmany, sądzony i za chwilę będzie umierał, nagle dzieje się coś takiego, że oni stoją w obliczu wyzwania, w którym albo zanegują swój sposób interpretowania Biblii do tej pory, albo, mm, tak, albo zanegują sposób interpretowania Biblii do tej pory i uznają, że Jezus dalej jest Mesjaszem, albo zdecydują, że jednak Biblię interpretowali właściwie i odrzucą Jezusa. No i co zrobili? Uznali, że interpretowali Biblię właściwie. To jest ogromne uproszczenie, ale do tego się to sprowadziło. Popatrzcie, oni musieli zweryfikować swoje wierzenia na podstawie rzeczywistości, która była przed ich oczami. Nie chodzi o to, że my mamy dostosowywać Biblię do tego, co się dzieje, tak? Nie, zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, że rzeczywistość miała zweryfikować, czy ich interpretacja Biblii jest właściwa. I zdecydowali. Nie umieli sobie z tym poradzić. I to jest problem w jedną stronę. Problem, który, który można byłoby określić jako nie tak miało być. Nie tak miało być. Uczniowie wiedzieli, że nie tak to miało wyglądać.
Ale to nie jest tylko tyle, dlatego że Jezus, gdy chodził z uczniami i funkcjonował z nimi, On ich uprzedzał. On mówił im rzeczy, które miały ich przygotować na czas, który nadchodzi. I tak w Ewangelii Mateusza w rozdziale szesnastym i w wersecie dwudziestym pierwszym jest pierwszy taki fragment, który o tym mówi. Mateusz, rozdział szesnasty i tam werset dwudziesty pierwszy. Brzmi tak. Odtąd zaczął Jezus tłumaczyć swoim uczniom, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i od naczelnych kapłanów i uczonych w piśmie i być zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstać. Jezus im tłumaczył. On im mówił. Mówił im rzeczy, które miały ich przygotować na to, że w pewnym momencie rzeczy potoczą się zupełnie inaczej niż im się wydaje. Ale wiecie, jak zareagował Piotr, nie? Przyszedł i powiedział: Panie, no, no miej litość nad sobą, nie przyjdzie to na ciebie. Drugi taki fragment jest zapisany w Ewangelii Marka w rozdziale dziewiątym i tam werset trzydziesty. Ewangelia Marka, rozdział dziewiąty. I tutaj trzydziesty i dwa wersety następne. Tak, dobry tekst podaję? Nie, to nie jest ten fragment, wybaczcie. To jedynie go przywołam, bo teraz nie będę go szukał. Fragment ten mówi, że Jezus znowu mówił im o tym, że pójdzie do Jerozolimy i będzie musiał wiele wycierpieć, ale tam jest dokładnie powiedziane, a oni nie rozumieli i bali się go pytać. Bali się go pytać. Więc Jezus mówi im słowa, które są prawdą. Jezus mówi im o tym, że niedługo przyjdzie na nich próba, której, na którą nie są przygotowani. Mówi im to w prostych, zrozumiałych słowach, ale oni nie wiedzą, co z tym zrobić, bo tak mocno siedzą w swoim zrozumieniu tego, co się będzie działo w przyszłości, że nie są w stanie tego zmienić. Nie, nie potrafią tego przeskoczyć. Trzeci tekst, Ewangelia Marka, rozdział dziesiąty. Już. Werset trzydziesty trzeci. No, może trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci, a tutaj był ten tekst. I byli w drodze, zdążając do Jerozolimy, a Jezus szedł przed nimi i zdumiewali się, a idąc... Um, zdumiewali się, a idąc za nim, bali się. On zaś znowu wziął ze sobą dwunastu i zaczął im mówić o tym, co miało go spotkać. Oto idziemy do Jerozolimy, a Syn Człowieczy zostanie wydany naczelnym kapłanom i uczonym w piśmie. Oni oskarżą go, oni skażą go na śmierć i wydadzą poganom. I będą się z niego naśmiewać, ubiczują go, będą na niego pluć i zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I teraz pomyślcie, On im mówi precyzyjnie. Oni będą na mnie pluć, oni mnie będą biczować, oni mnie ukrzyżują, ale nawet jak mnie zabiją, za trzy dni ja zmartwychwstanę. Jezus ich przygotowuje na to wydarzenie tak, żeby oni mogli przez nie przejść najlepiej, jak to możliwe. Jak wyobrażam sobie, jak to mogło być, jak uczniowie mogli mieć tę perspektywę, że to, co spotyka ich Pana, jest wypełnieniem proroctw, ale za trzy dni zmartwychwstanie, to przechodzenie tego byłoby zupełnie inne, jak przechodzenie bez perspektywy zmartwychwstania. Ale oni nie mogli tego uchwycić, nie mogli tego złapać, a Jezus mówił im wprost. Ostatni tekst przeczytamy z Mateusza z rozdziału dwudziestego szóstego, który tego dotyczy. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty szósty. I werset drugi. Wiecie, że za dwa dni będzie Pascha, a Syn Człowieczy zostanie wydany na ukrzyżowanie. Za dwa dni. Dwa dni. Słuchajcie, dwa dni przed tym wydarzeniem Jezus mówi, za dwa dni będzie Pascha, a ja zostanę wydany na ukrzyżowanie. Ale nawet dwa dni wcześniej to im nie wystarczyło. To nie, nie dali sobie rady, nie, nie potrafili po, pogodzić informacji, które Jezus im przekazuje, z całą koncepcją, w której zostali wychowani, w którą wierzą, z którą się um, utożsamiali przez całe życie. Nie mogli połączyć tego, że proroctwa Starego Testamentu mówią o królu, który będzie panował na wieki, z tym, że ten król będzie musiał zostać zabity w Jerozolimie. Nie potrafili. I teraz zastanawiam się, czy gdy my myślimy o czasach końca i o proroctwach i o tym, jak je interpretujemy, w ilu miejscach możemy być w położeniu takim, w jakim są uczniowie. Że jesteśmy pewni, że rzeczy wyglądać będą konkretnie tak, a wcale nie muszą. I jak sobie z tym poradzimy? Ale wiecie, co jest ciekawe? Że uczniowie, pomimo tego, że nie mogli połączyć tych dwóch rzeczy, postawieni zostali w sytuacji, w której ten problem mógł być rozwiązany. To znaczy nadal mogli przejść przez to zwycięsko, pomimo wyzwania, z którym się mierzyli. I ta historia jest historią Getsemane, którą chciałbym, żeśmy otworzyli z Ewangelii Marka z rozdziału czternastego. Ewangelia Marka, rozdział czternasty. I tutaj od wersetu trzydziestego drugiego zapisane jest sprawozdanie, które myślę, że dość wyraźnie to pokazuje. Ewangelia Marka, czternasty rozdział od trzydziestego drugiego wersetu. I przyszli na miejsce zwane Getsemane. Wtedy powiedział do swoich uczniów: siądźcie tu, a ja tymczasem będę się modlił. Wziąwszy ze sobą Piotra, Jakuba i Jana, zaczął odczuwać lęk i udrękę. I powiedział do nich: bardzo smutna jest moja dusza aż do śmierci. Czuwajcie tu, zostańcie tu i czuwajcie. A odszedłszy trochę dalej, upadł na ziemię i modlił się, aby jeśli to możliwe, ominęła go ta godzina. I powiedział: Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Zabierz ode mnie ten kielich.
Jednak niech się stanie nie to, co ja chcę, ale to, co ty. Potem przyszedł i zastał ich śpiących. I powiedział do Piotra: Szymonie, śpisz? Nie mogłeś czuwać jednej godziny? Ja rozumiem uczniów. Zmęczeni byli. Jest wieczór. Jezus poszedł się modlić. Może tak jak zwykle. Nie rozumieją czasu, który jest przed nimi. Nie zwrócili uwagi na słowa, które Jezus powiedział, że za chwilę będzie musiał zginąć. Poszli spać. Ja to rozumiem. Byli po prostu zmęczeni. Ale mówi im tak, Piotrowi i tym dwóm, którzy z nimi byli. Czuwajcie i módlcie się. Po co? Abyście nie popadli w pokuszenie. Abyście nie popadli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochoczy, ale ciało słabe. I teraz, jak spróbujemy to narysować w tym kontekście, w którym jest Piotr, w którym za chwilę zaprze się Jezusa, to tutaj Jezus mu mówi: módl się, módlcie się wszyscy, abyście nie popadli w pokuszenie. Bo duchowo to wy chcecie, ale ciało jest słabe. Jezus odchodzi się modlić i przychodzi znowu. Werset czterdziesty. Gdy wrócił, ponownie zastał ich śpiących, bo oczy same im się zamykały. I nie wiedzieli, co mu odpowiedzieć. Jezus przychodzi kolejny raz, mówi, no nie, nie wiemy dokładnie, co mówi, ale oni się budzą, widzą go kolejny raz. On ich prosił, żeby się modlili, żeby czuwali, a oni budzą się i no, no co powiedzieć? No co powiedzieć? No, no zasnęliśmy, no. No zasnęliśmy. I przyszedł po raz trzeci i powiedział im: śpijcie dalej i odpoczywajcie. Dosyć. Nadeszła godzina, oto Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. W czasie, w którym, którego oni nie rozumieli, który był taki zwykły, zwykły wieczór, zwykła noc, w tym czasie Jezus daje im rozwiązanie i mówi: módlcie się, to nie popadniecie w pokuszenie. I na ile to rozumiem, w szczególności w kontekście Piotra, ale też pozostałych apostołów, jest to myśl, która uczy, że jeśli będą się modlić i będą czuwać, to być może nie zaprą się go w momencie, w którym przyjdzie próba. Módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Ale oni nie dają rady. Czy to było za trudne zadanie? Może było za trudne, bo jak nie rozumie się czasu... No, no po, pomyślcie, wyobraźcie to sobie. Wiosna się zaczyna. Ładnie jest na zewnątrz.
Wyobrażacie sobie, ale tak naprawdę, wyobrażacie sobie, wiem, że wiecie, że tak może być, ale wyobrażacie sobie, że jutro świat się skończy? No nie. Nie żyjecie z taką świadomością, nie? I gdyby przyszedł do was ktoś i powiedział, ej, poważna sprawa, módlcie się godzinę, dzisiaj wieczorem. Dalibyście radę modlić się godzinę, nie mając tej świadomości? Poza tym, ja, ja w ogóle nie odnoszę się do czasu modlitwy, żeby była jasność. Ja nie mówię, że trzeba się modlić godzinę, pięć minut, dziesięć minut. W tym czasie Jezus oczekiwał od nich wsparcia i modlitwy. A potem przyszedł drugi raz i znowu oczekiwał, że będą się modlić. I trzeci raz i znowu oczekiwał, że będą się modlić. On liczył, że w tym czasie i on będzie miał wsparcie i oni sobie poradzą z tym, nie? Oni, oni przez tę modlitwę będą zwycięzcami. Ale się nie udało. Ale się nie udało. I wszyscy go opuścili. I wszyscy uciekli. Chociaż tak też nie do końca, nie? Bo wcześniej, zanim Piotr uciekł, jeszcze wcześniej, wcześniej, zadeklarował, że choćby i na śmierć, to on pójdzie, nie? I gdy przyszli żołnierze, gdy przyszli żołnierze, on wyjął miecz, nie miał absolutnie szans, ale wyjął miecz i dał dowód tego, że jego słowa są prawdziwe. Choćby na śmierć pójdę. No to szedł. Przecież on nie miał żadnych szans. Ale Jezus go powstrzymał i cała wizja Piotra uległa w gruzach. Wszystko się skończyło, bo co tu się dzieje? On nie wie, co się dzieje. Więc w obliczu niezrozumienia Jezus dał im polecenie. Módlcie się i czuwajcie. Kończy się cała historia. I ogólnie to jest dramat dla uczniów. Umiera ich nauczyciel, za którym chodzili przez ostatnie lata. I teraz <laughs> wiecie, jak to jest, jak musieli być oceniani, nie? Naiwni, głupi, ludzie się z nich śmieją, szydzą. Niektórzy może chcieliby im zrobić krzywdę, a nie mówiliśmy i tak dalej, i tak dalej, nie? To, to jest doświadczenie uczniów, dlatego trudno się dziwić, że najlepiej to im by się było schować, ukryć przed oczami, przed tymi słowami, przed tym wszystkim, co mogliby otrzymać z rąk tych, którzy ich otaczają. Ale po trzech dniach Jezus zmartwychwstaje. Robi to, co powiedział. I teraz oni w wyniku zmartwychwstania zaczynają rozumieć, co się wydarzyło. Że źle rozumieli proroctwa, że nie zwrócili uwagi na Jego słowa, że rzeczywiście, rzeczywiście to wszystko mogło wyglądać inaczej. I ostatnie słowa, które Jezus wypowiada przed Kościołem, tak twarzą w twarz, tak osobiście, nie przez jakichś proroków, nie przez pośredników, ale osobiście ostatnie słowa, które zapisane są w Biblii, które Jezus wypowiada, mm, zanotował Łukasz. I brzmią one tak.
To jest, to jest w ogóle pytanie uczniów, nie? Panie, czy teraz odbudujesz królestwo Izraelowi? I to jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Ja też chciałbym je zadać. Czy to teraz, nie? I Jezus odpowiada im tak. Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Pan w mocy swojej ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego i pójdziecie na cały świat i głosić będziecie Ewangelię. I teraz myślę sobie tak, że są rzeczy, przed którymi się nie ustrzeżemy. Możliwe, że trudno będzie nam ustrzec się przed tym, że niektóre rzeczy zrozumiemy nie tak, jak należy. Może tak być. Ale wierzę, że jeśli podejdziemy do Biblii tak, jak Jezus chciałbyśmy do niej podeszli i rozumie, jeśli, jeśli będziemy rozumieć, że ten, kto wytrwa do końca, zbawiony będzie, to będzie oznaczać, że w czasach końca, jeśli ludzie będą realizować, my, tak tutaj, wszystkie osoby, które uwierzą, czy wierzą już, będą realizować to posłanie, to zadanie, które Jezus dał Kościołowi, wszystkim wierzącym, tak jak robił to w kontekście uczniów, którzy byli w ogrodzie Getsemane, to to będzie droga, na której będziemy mogli ostać się w próbach, które są przed nami. Ja bardzo lubię taką, taką perspektywę, w której wiecie, jak to jest na co dzień, nie? Na co dzień to jest tak, że my patrzymy na te próby, które są przed nami i wyolbrzymiamy je trochę, nie? Myślimy, jak to będzie strasznie, a potem przychodzi rzeczywistość i nie jest tak strasznie. Nie wiem, jak się idzie do lekarza, czasem tak jest, chociaż akurat u lekarza czasem bywa też odwrotnie. Ale czasem no, wyobrażamy sobie, jak to będzie trudno, a potem nie jest tak źle. Ale w kontekście czasów, które są przed nami, Biblia raczej sugeruje, że może być odwrotnie, nie? Uczniowie, uczniowie tak podeszli do ogrodu Getsemane. Oni nie rozumieli tego czasu. Jakoś tak, to jest to wszystko, o czym teraz mówiliśmy. Było tak spokojnie, tak zwyczajnie. Nie dali rady. Ale Jezus powiedział nam, to wy, którzy uwierzyliście, nic więcej mieć nie musicie. Idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody. Każdy tak jak umie, zgodnie ze swoimi darami, zgodnie ze swoimi możliwościami. I teraz, no różnie to może nam wychodzić. Możemy żyć w czasie, w którym nie przynosi to rezultatów. Możemy być zniechęceni, może nam się nie chcieć. Ale to trochę tak jak, wiecie, trochę tak jak z tymi uczniami w ogrodzie, nie? Czemu nie dali rady modlić się przez godzinę? Czemu nie dali rady zrobić tego, czego Jezus od nich oczekiwał? No byli zmęczeni. No i ja ich rozumiem. Ja też bywam zmęczony. Było późno. No wiecie, jak jest późno, to trudno się modli, nie? Poza tym nie rozumieli czasu, więc jak sobie z tym poradzić?
I gdy myślę o tym zadaniu, które Jezus nam zostawił i o tym, jak ja to przeżywam, jak ja o tym myślę, wy myślcie też <laughs> ze swojej perspektywy, to czasem mam wrażenie, że w moim przypadku te rzeczy, które spotykały uczniów w ogrodzie Getsemane, są podobnymi do tych, które pojawiają się w mojej głowie. Czasem się po prostu nie chce. Czasem człowiek jest zmęczony, nie ma siły, bo to życie, ono jest skomplikowane, jest trudne, jest męczące, nie, nie jest łatwo, nigdy nie było. Ale ostatecznie, gdy Jezus zapytał, czy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie, chciał przez to pokazać, że, jak, jak rozumiem, że to wytrwanie w czasie przed Jego powrotem może nie być takie proste. Dlatego zostawił nam wiele nauk, wiele lekcji, które pokazują, jakie są nasze zadania. I nawet jeśli moglibyśmy w ocenie tego, w jakim żyjemy czasie, się trochę pomylić, bo coś zrozumielibyśmy nie tak, jak należy, to realizując to, co Bóg zostawił nam w Biblii, wierzę, że jesteśmy bezpieczni. Wierzę, że jesteśmy bezpieczni. Bo jeśli człowiek pozostanie osobą wierzącą, wierną temu, co w Biblii jest opisane, to czy jest ktoś, czy nawet jakaś siła, o której rozmawialiśmy podczas studium Biblii, kto mógłby go oddzielić od niego? Czy nie jest tak, że Bóg nie pozwoli na to zgodnie ze swoimi obietnicami? Więc przyjaciele, podsumowując to proste bardzo rozważanie, chciałbym, żebyśmy mieli taką perspektywę, że w naszym życiu i w naszym doświadczeniu możemy mierzyć się z różnymi wyzwaniami i różnie może nam to wychodzić, podobnie jak uczniom. Czasem może nawet coś nie zrozumiemy tak, jak należy, może popełnimy jakiś błąd, ale ostatecznie w tym powołaniu Kościoła Bóg chciał, żeby Kościół tworzył taką społeczność, takie miejsce, które byłoby bezpieczne dla ludzi, którzy będą przyjmować Ewangelię, i był takim ciałem, który działa na rzecz tych, którzy tej Ewangelii jeszcze nie przyjęli. I jeśli bezpieczni są ci, którzy wierzą, to ci, którzy nie wierzą, nie są bezpieczni i potrzebują tych, którzy uwierzyli, by również uwierzyć. Ich świadectwa, ich słowa, ich doświadczenia. No bo tak to zostało zaplanowane. Więc um, tym akcentem chciałbym zakończyć i w zasadzie zachęcić was, żebyście, żebyśmy razem, nawet gdy się nie chce, nawet gdy jest trudno, nawet gdy jest zbyt późno i gdy już nie ma siły, żebyśmy próbowali w sobie gdzieś tam odkopać trochę jeszcze motywacji, żeby z kimś jeszcze porozmawiać, do kogoś jeszcze zadzwonić i pokazać, że to, w co wierzymy, jest lepsze, jest po prostu lepsze. Jest warte tego, by nawet jeśli ktoś by nas miał odrzucić, dotrzeć w końcu do kogoś, kto chciałby to przyjąć. Powodzenia. Amen.